Cześć, zapraszam na rozwiązywanie kolejnego egzaminu na prawo jazdy na kategorię B. Gratuluję wszystkim, którzy do tej pory zdali. Fajnie, cieszę się, dziękuję za Wasze komentarze. Oczywiście trzymam kciuki za tych, przed którymi jeszcze jest ich egzamin. A egzamin rozwiązuję w serwisie ltesty kropka p l, w którym znajdziecie całą bazę egzaminacyjną. No dobra, to my zaczynamy. Testy, próbny egzamin, o, coś nam uciekło, próbny egzamin i rozwiąż. Czy w tej sytuacji uzasadnione jest sprawdzenie, czy sprawca wypadku zaciągnął hamulec awaryjny i wyłączył silnik? Tak, no tutaj to będzie ważne, żeby on się jeszcze ten on, czyli ten pojazd nie stoczył, tak, na tego, na tą ofiarę, czyli tak. Czy z zajmowanego obecnie pasa ruchu wolno Ci skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu? Widzimy, że jesteśmy na pasie ruchu do jazdy na wprost, więc nie wolno nam skręcić w lewo. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym nie ma zabitych lub rannych, masz obowiązek niezwłocznie usunąć pojazd z miejsca zdarzenia? Tak jest, powinniśmy tak zrobić. Czy w tej sytuacji wolno Ci wjechać na stację paliw wjazdem widocznym po lewej stronie? Czyli tutaj. Nie, nie wolno. Mamy podwójną ciągłą, mamy nakaz jazdy prosto, nie wolno. Czy masz obowiązek umożliwić zmianę pasa ruchu pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Chodzi o ten pojazd. Słuchajcie, tutaj nie ma znacznego utrudnienia w ruchu, jazda odbywa się płynnie, więc nie mamy obowiązku mu umożliwiania mu zmiany pasa ruchu. Czyli nie. Czy na drodze za tym znakiem zawsze masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszym? Strefa zamieszkania, tak jest. Czy zamierzając jechać na wprost, możesz wjechać na to skrzyżowanie z dowolnego pasa ruchu? Nie, tam widzieliśmy na przykład ten pas był do skrętu w prawo, więc nie możemy z dowolnego pasa. Czy w tej sytuacji masz prawo zmienić pas ruchu bezpośrednio przed skrzyżowaniem? Bezpośrednio przed skrzyżowaniem to jest tutaj, a tu jest linia ciągła, więc nie możemy zmienić pasa ruchu. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci zawrócić, wykorzystując widoczną po lewej stronie zatokę? Tutaj, tak? Tak, tutaj mamy linie przerywane, więc tak możemy ją wykorzystać. Możemy ją wykorzystać do zawrócenia. Czy podczas kierowania pojazdem masz obowiązek stale zachowywać ostrożność? I zwróćmy uwagę, pytają nas o ostrożność, a nie o szczególną ostrożność. A ostrożność tak mamy obowiązek zachowywać stale. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem, który jedzie z przeciwnego kierunku i skręca w lewo? Mhm. A my skręcamy w prawo. Więc yy, tak, mamy pierwszeństwo, bo on skręca w lewo, a my w prawo.
Czy znak ustawiony na prawej jezdni oznacza zakaz ruchu w obu kierunkach? Chodzi o ten znak? Tak jest. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem szynowym skręcającym w prawo do zajezdni? Tak. No i co? No i tutaj jesteśmy z tym pojazdem szynowym w sytuacji równorzędnej, więc w takiej sytuacji to on ma pierwszeństwo, a my nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd? Zobaczmy, co tam się będzie działo. Widzimy, że będzie tutaj rowerzyści, droga do rowerów i przejście dla pieszych. Nie, nie mamy prawa tutaj wyprzedzać. Czy następny sygnał będzie Ci zabraniał wjazdu na skrzyżowanie? Teraz nam zabrania, więc następny będzie zezwalał, czyli nie. Czy ten sygnał oznacza bezkolizyjny skręt w lewo? Mhm, tak jest, to jest strzałka S trzy, czyli tak, to jest bezkolizyjny skręt w lewo. Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić na skrzyżowaniu? Tak, tutaj jedziemy skrajnym lewym pasem, ale mamy S trzy do, do skrętu w lewo, więc nie, nie możemy zawracać. Czy w tej sytuacji masz obowiązek obserwować zachowanie pieszych? Mhm. Tak jest, oczywiście zawsze mamy obowiązek obserwować zachowanie pieszych. Zamierzasz skręcić w lewo na skrzyżowaniu, czy w tej sytuacji należy przyspieszyć, aby zdążyć przejechać przed pojazdami nadjeżdżającymi z przeciwka? Oni mają pierwszeństwo. Nie, nie mamy tutaj co przyspieszać. Czy przy omijaniu nietrzeźwego rowerzysty należy zwiększyć odstęp od niego? No, byłoby dobrze. Czyli tak, a na pewno bezpieczniej. I zaczynamy specjalistyczne. Na, czy na tej drodze jest ustalona maksymalna prędkość, z jaką może jechać samochód osobowy? Mamy tutaj autostradę i mamy tak A nie, B tak sto trzydzieści kilometrów na godzinę, C tak sto czterdzieści kilometrów na godzinę. A na autostradzie mamy sto czterdzieści, czyli odpowiedź C jest prawidłowa. Jakie są najistotniejsze informacje dla służb ratowniczych określające miejsce wypadku drogowego? A. Nazwa ulicy i numer posesji lub numer drogi, nazwa najbliższej miejscowości, słupek, słupek kilometrowy. B. Numer telefonu informującego. C. Jedynie nazwa najbliższej miejscowości. Oczywiście jak najwięcej tych informacji jest istotnych, czyli odpowiedź A jest tutaj prawidłowa. Które z wymienionych działań należy podjąć, gdy w czasie jazdy zaświeci się na czerwono lampka kontrolna układu hamulcowego? A. Zmniejszyć prędkość i czekać, aż lampka zgaśnie. B. Zatrzymać pojazd i sprawdzić poziom płynu hamulcowego. C. Kontynuować jazdę i zgłosić ten stan przy najbliższych badaniach okresowych pojazdu. Lampka czerwona, więc tutaj na pewno powinniśmy się zatrzymać i sprawdzić poziom płynu, czyli odpowiedź B.
O czym świadczy skok pedału hamulca do dołu, gdy po jego wciśnięciu uruchomisz silnik pojazdu? A. O działaniu wspomagania układu hamulcowego. B. O wysokim poziomie płynu hamulcowego w zbiorniku wyrównawczym. C. O działaniu układu przeciwblokującego A B S. Ten skok pedału świadczy o działaniu wspomagania układu hamulcowego, czyli odpowiedź A. Starosta wydaje decyzję administracyjną o zatrzymaniu prawa jazdy, gdy kierujący pojazdem przekroczył dopuszczalną prędkość o A. Więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym, B. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym, C. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę poza obszarem zabudowanym. No jest to więcej niż pięćdziesiąt na obszarze zabudowanym, czyli odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową. W jakim przypadku możesz przewozić trzecie dziecko o wzroście poniżej stu trzydziestu pięciu centymetrów na tylnym siedzeniu samochodu osobowego lub ciężarowego, przytrzymywane jedynie pasami bezpieczeństwa? A. Jeżeli dwoje dzieci przewożonych jest w fotelikach bezpieczeństwa i nie ma możliwości zainstalowania trzeciego fotelika, a trzecie dziecko ma ukończone trzy lata. B. Tylko jeżeli trzecie dziecko ma wzrost co najmniej sto centymetrów wzrostu. I C. Tylko jeżeli trzecie dziecko ukończyło piętnaście lat. No tutaj ta odpowiedź A jest prawidłowa, kiedy możemy przewozić pomiędzy fotelikami, a dziecko ma ukończone trzy lata. W jakiej odległości za stojącym na autostradzie uszkodzonym samochodem osobowym masz obowiązek umieścić ostrzegawczy trójkąt odblaskowy? A. Od trzydziestu do pięćdziesięciu metrów, B. sto metrów czy C. sto pięćdziesiąt metrów. Na autostradzie jest to sto metrów, czyli odpowiedź B. Czy dopuszczalne jest holowanie za pomocą połączenia sztywnego pojazdu o niesprawnym układzie kierowniczym? A. Nie, B. Tak, ale tylko w obszarze zabudowanym, C. Tak, ale tylko w obszarze zabudowanym. E, przepraszam, B tak, ale tylko w obszarze niezabudowanym, a C tak, ale tylko w obszarze zabudowanym. Nie, nie jest to dozwolone, jeżeli ten układ jest niesprawny, to nie jest to dozwolone, czyli odpowiedź A. Czego powinieneś się spodziewać, skręcając na oblodzonym skrzyżowaniu? A. Niepogorszonej przyczepności, jeżeli jedziesz z dopuszczalną prędkością. B. Zmniejszonej przyczepności kół do nawierzchni, utrudniającej skręcanie. C. Niepogorszonej przyczepności, jeśli pojazd wyposażony jest w system przeciwblokujący A B S. No, możemy raczej się spodziewać w takim skrzyżowaniu oblodzonym zmniejszonej przyczepności kół do nawierzchni, czyli odpowiedź B. Czy podczas jazdy w takich warunkach drogowych powinieneś korzystać z pasów bezpieczeństwa? A. Nie, gdy poruszam się z niewielką prędkością. B. Tak w każdym przypadku. C. Tak, ale tylko w przypadku jazdy z prędkością większą niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W takich warunkach również powinniśmy mieć zapięte pasy, czyli odpowiedź B jest prawidłowa. Jaki odstęp musisz zachować, wyprzedzając rower lub motorower? A. Nie mniejszy niż jeden metr, B. Nie mniejszy niż pół metra, C. Dowolny, ale bezpieczny. Musi być to odstęp nie mniejszy niż jeden metr, czyli odpowiedź A.
W jakich warunkach drogowych dozwolone jest używanie łańcuchów przeciwślizgowych? A. Gdy kierujesz pojazdem w okresie od początku grudnia do końca lutego, niezależnie od tego, czy droga jest pokryta śniegiem. B. Gdy temperatura powietrza jest mniejsza niż zero stopni Celsjusza, niezależnie od tego, czy droga jest pokryta śniegiem. C. Gdy droga jest pokryta śniegiem. Używanie łańcuchów jest dozwolone wtedy, gdy droga jest pokryta śniegiem, czyli odpowiedź C. I to było ostatnie. Tak jest, siedemdziesiąt cztery punkty. Wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. Takich wyników życzę Wam na Waszych egzaminach. Serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do naszego serwisu, do naszej aplikacji, mediów społecznościowych oczywiście też i do usłyszenia w kolejnym filmie.